Dzień dobry, dzień dobry. O, dzień dobry powiedział Wam też Kajtek. O, już cichutko, już się przywitałeś z dziećmi. Moi kochani, witamy Was serdecznie na drugich zajęciach pastelowych wtorków w naszej pracowni. Kto pierwszy raz ogląda dzisiaj spotkanie z nami, przedstawimy się. To jest Kajtek, który już zabrał głos. Ja jestem plastykiem, instruktorem zajęć Centrum Kultury w Jelczu-Laskowicach. Dzisiejszym operatorem jest znany wszystkim pan Waldek. Przystępujemy do pracy. Zawsze pytacie się na początku zajęć, nawet wchodząc w drzwiach, co dzisiaj malujemy, co dzisiaj robimy. Temat na dzisiaj: martwa natura z kuchni. Moi kochani, kuchnia to bogactwo przeróżnych elementów do naszej martwej natury. Była tematem dla wielu artystów plastyków i słuchajcie, ona wcale tematycznie nie musi być smutna, nudna, nieciekawa, a wręcz odwrotnie. Może być z humorem, może być dowcipna, może być tajemnicza i bajkowa. A za chwilę o tym przekonacie się. Na razie biegiem do kuchni, do mamy, poproście elementy, które możecie wykorzystać, tylko pamiętajcie, garnki zabieramy te, które dzisiaj nie będą potrzebne do gotowania obiadu. Czy martwa natura musi być nudna? Spójrzcie sami. Zapraszam do obejrzenia obrazów Mariana Michalika. Popatrzcie, jak ten artysta poradził sobie z tematem. To jest jego pracownia, cały artystyczny bałagan. Z tego czerpie pomysły do swoich obrazów. Zobaczcie, jak namalował pewne elementy, nawet fruwającą karteczkę, czyli wprowadził jakby ruch do swoich obrazów. Popatrzcie, co tutaj się wielkiego dzieje. Te skrzynki, cebula, różne naczynia, słoiki. Czego tutaj nie ma? Może wszystkiego w kuchni nie znajdziecie, ale zasugerujcie się pewnymi elementami. Mówiłam, że powinno to być bajkowe. Spójrzcie, jaką tutaj mamy inspirację do pracy. Fruwające karteczki, ułożona kartka w kształcie piramidy, no i nasze kuchenne elementy. Czajniczek, może jakieś kamyki, może jakieś drewienko. Zobaczcie, troszkę te proporcje są zakłócone. Kto widział taki duży czajnik? Ale na naszym obrazie może on być w roli głównej. Czy ktoś zauważył fruwający balon? To jest też pomysł. A może będzie to motyl, a może ptak? Wszystko zależy od Was.
Jeszcze jeden obraz, który może być dla Was inspiracją. Chciałam tylko zwrócić uwagę na bardzo ciekawy element. Balonik, jeden, drugi, rzuca cień, a więc nie są płaskie, pokazują ruch. I to sobie zapamiętajcie. Cokolwiek byśmy nie wybrali, zaczynamy od bardzo prostego szkicu. Pamiętajcie tylko, że cała kompozycja musi być na pełnej kartce, tak jak tutaj. Moi drodzy, z ustawionej martwej natury możemy wybrać tylko fragmenty, które nam się będą podobały. Zwróćcie uwagę, jeden temat, drugi temat, trzeci temat, a na bajkowe efekty czekamy od Was. Pamiętacie? Przygotowujemy kartkę do pracy. Tu się troszkę pogięło, nie szkodzi. O, Kajtuś przyszedł zobaczyć, co my tutaj robimy. Tak, idź. Słuchajcie, robimy szkic. Nauka malowania to jest przede wszystkim kompozycja, czyli które elementy są bliżej, dalej, jak ze sobą współpracują, które są większe, które są na pierwszym planie. Zaczynamy od szkicu stołu. Mamy tutaj stół. Na stole ustawiona jest skrzynka. Rysujemy na razie delikatnie, żeby można było to poprawić, jeżeli nam się coś nie uda. Z lewej strony mamy pudełko. Ono jest najwyższe ze wszystkich tutaj elementów. Pamiętajcie o tym. A tu na bok, prawda? Ono jest w perspektywie, o tym już rozmawialiśmy. U góry jakaś strzałka, akurat tutaj u mnie. A na skrzynce stoją elementy. Największy jest garnek, duży garnek. Do dzisiejszej pracy wybrałam kredki olejowe. Tymi kredkami bardzo szybko się maluje. Mają taką fajną zaletę, że bardzo łatwo można <clears throat> wykonać tło dzięki nim, można je pomieszać. A jaką jeszcze mają specyfikę, to opowiem Wam przy następnej pracy. Dzisiaj chciałam pokazać, jak szybko wykonać tą pracę. Proszę zwrócić uwagę, tutaj mamy takie połamańce i o to chodzi, żeby takimi właśnie kawałeczkami kredek obranymi z papierka, żeby pracę wykonać. O, nie każde tak się to łatwo poddaje. No i teraz zobaczcie, obrane z papierka kredki. Wykorzystujemy do tła.
I do wszystkich innych prac. Zwróćcie uwagę, jak szybko zakłada się tło. Musimy domalować jak gdyby tło do samej ramki, żeby później uzyskać bardzo ciekawy efekt ramki. O, tutaj chciałam pokazać, że właśnie te kolory się miesza ze sobą. One tworzą bardzo ciekawe efekty. Jeszcze jakiś inny kolor, może trochę brązu. Tło jest dosyć istotne, bo z niego wydobywa się cały układ martwej natury, oświetlony w dziwny, różny sposób, tworzy jaśniejsze i ciemniejsze plamy. Co nam wyjdzie z tego tła, to zobaczymy. Na razie nakładamy kolory i szukamy jakichś ciekawych pomysłów kolorystycznych. Tutaj musi być ciemniej, ponieważ cebula daje cień. Musi jakby leżeć na materiale i to trzeba podkreślić. Spróbujmy zapanować nad takim ważnym elementem, jakim jest cień, który rzuca przedmiot ustawiony. O, musimy tak wydobyć te najciemniejsze punkty. Tutaj w metalowym garnku, zobaczcie, odbija nam się cebula. Odbija nam się cebula, więc kolor, wydawałoby się na szarym garnku, jest oświetlony przez cebulę. Tutaj jeszcze więcej tego cienia. No i tak samo z materiałem. Tkanina. Zobaczcie, tutaj musimy jeszcze ustawić cień pod skrzynką, cień pod pudełkiem. Zaraz kolorem to troszeczkę wzmocnimy. Łódeczka jest takim elementem tutaj pierwszoplanowym, więc mocniej kolorystycznie ją pokażemy. No, bo po prostu bawimy się kolorami, szukamy jakiejś opcji. Nie wiem, czy zauważyliście, że ciągle wykorzystuję kredkę pastelową bokiem, malowanie bokiem.
Ona nam tu szybko nakłada kolor. No ja się troszeczkę spieszę, żeby Wam pokazać możliwości kredek. No ręce mam co prawda bardzo brudne, no ale w końcu taka praca. Co jeszcze ciekawego, te garnki odbijają ciekawe światła, więc szary kolor wcale nie jest do końca szary. Tam we wnętrzu dzieją się różne rzeczy. Światło wchodzi nam z lewej strony. Zaraz wydobędziemy jeszcze biele, które nam pokazują jakby fajne efekty. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby stworzyć sobie taką paletę na kartce do szukania różnych kolorystycznych zestawień, żeby od razu nie malować na pracy, ale sprawdzić sobie, jaki efekt daje kredka, a szczególnie jak zmieszamy ze sobą różne kolory. No, powiem Wam, że ja w tych błękitach tutaj widzę nawet odbicie błękitu na cebuli. No nie wiem, czy Wam się to spodoba, ale każdy, który maluje, widzi tą pracę swoją, cały świat inaczej. Muszę Wam podpowiedzieć taką fajną technikę, bo przecież nasza praca nie musi być tylko malowana akwarelami czy pastelami. Możemy łączyć te techniki ze sobą. I teraz zobaczcie, kiedy pasteli jest już tak dużo, że jakby biały kolor nie pokrywa nam przestrzeni, możemy skorzystać z farby akrylowej i te elementy, które chcemy jeszcze, żeby nam się zaświeciły na obrazie, czy tak zwane bliki, efekty bardziej oświetlone, zobaczcie, możemy zrobić jeszcze farbami na wierzchu. O, oczywiście palcem jak najbardziej kontrolujemy to wszystko. I znowu, słuchajcie, przychodzi nam tutaj z pomocą szpachelka, która szybko nam wydobędzie pewne powierzchnie, no bo przecież to pudełko z tej strony jest bardziej oświetlone niż z tamtej. I tego nam tutaj zabrakło troszeczkę. Tych akcentów jaśniejszych. Tych akcentów tutaj możemy teraz dorobić. Nawet to może być taka lekka struktura. O, teraz pojawił się widelec, słuchajcie, niech on też się troszeczkę zaświeci. Nie wiem, jak sobie poradzić ze strzałką papierową. Ona jest bardzo jasna, ale może farba akrylowa troszkę nam tutaj podpowie. No i popracowaliśmy. Teraz ulubiona czynność moich uczniów, którzy się nie mogą doczekać jednego elementu, to znaczy ściągnięcia ramki. Ale mam bardzo brudne ręce, niestety przy pastelach tak to jest. Idealnie nam pomagają chusteczki.
Ramka tutaj schodzi idealnie. Nie zawsze się tak dzieje. Pamiętajcie, żeby taśmę ściągać na zewnątrz, żeby nie zerwała nam rysunku. Wypada jeszcze, słuchajcie, podpisać pracę. To zawsze Was zachęcam. Ja mam taki swój. Pokażę, jak to fajnie wygląda. Można kolorystycznie dołożyć ramkę z innego materiału. To już jest takie klasyczne paspartu. Ale miało być jeszcze coś dziwnego w tej pracy. Więc słuchajcie, tutaj po odklejeniu ramki ta strzałka może po prostu iść sobie dalej. Będzie bardziej dynamiczne. Chciałam zwrócić uwagę na cienie, na jakieś swoje pomysły. To nie jest praca jak Mariana Michalika, ale pamiętajcie, to ma być zabawa, wasza twórcza zabawa pastelami. No i zabieramy pracę do teczki, składamy, a później zobaczymy, co z tym jeszcze się wydarzy. Do zobaczenia na następnych zajęciach.